Mora. Downij to nikiere baby z diobłym miały ciymne sprawy. Jak sie diobłu zaślubiły, to sie mory z nich robiły. Jedyn taki Fridek ze wsi na muzykach bōł nojlepszy. W tańcowaniu, w wicowaniu, w dziołszek gryfnych szacowaniu. Roz tyż z jednōm sztyjc tańcowoł, wino stawioł i błoznowoł, to tyż wszyskich to zdziwiło, cōż mu sie tak ôdmiyniło. Ale frela, co ś nim była, tako gryfno, że przyćmiła dziołchy i te młode baby, co niy ślazły wcale z ławy. Lynka, tak na miano miała ta, co z Fridkiym tańcowała. A miyszkała dwie wsie dali, cudym z synkiym sie spotkali. Tōż za tydziyń sie zgodali, że zaś bydōm tańcowali. Myśloł karlus: Jak sam stoja, to ta dziołcha bydzie moja. Potym w dōma zjŏd wieczerzŏ i do spaniŏ sie przimierzo. Trzeba przeca stować rano, jutro bydzie suszył siano. Ale ledwa zawrził ôczy, jakoś baba bez siyń kroczy i na łōżku jego siŏdo. Fest bachrato, chociŏż młodo, nos szpiczaty, zgniłe zymby, ślina i sie kidze z gymby. Sagōm rzyciōm na kark skoczy, aż wylazły z ôrbit ôczy. Mynczy synek sie, sztrekuje, już ôstatni ôddych czuje. W tyn czas troszka popuściła, jak roz dychnył, zaś dusiła. I tak bez noc aż do rana. Siły niy mioł już do siana. Słaby, blady cołki dziyń. A na wieczōr zaś tyn syn. Aż mamulka sie stropiła. Coś ci, synku, uszła siła, jeżeś blady, cōż ci je? Jak mosz starość, powiydz mie.
Porozprŏwioł, co sie śniło. „Toć już richtig sumeryjŏ”, wołŏ muter, „pōda zarŏ tam, kaj miyszkŏ Gustla starŏ. Ôna zielŏ warzi lyki, to zaradzi, co na śniki”. „Gustlo, ratuj”, matka prosi, „a dostaniesz jaki grosik, a ku tymu jajec kopa”. Czamu baba puczy chopa? I to w śniku, Gustlo moja? Jezderkusie, dyć to mora! Gustla taki dŏwŏ rady, niy mŏ głowy ôd parady. Kup trzi mietły ôd mietlŏrza. Potym idź, kaj Matka Bożŏ mŏ kapliczka w polu cichym. Zamieć jōm, a fest sie śpiychej, z kożdej mietły śmieci zbier i pod dźwiyrze z chałpy dej. Mora w nocy już niy przidzie. A wczas rano ôtwōrz dźwiyrze. Ta, co piyrszŏ do dōm wlezie, to je mora, jak chcesz wiedzieć. W tyn czas mietła łapnij na nia i zabierej sie do praniŏ. Pier niy żałuj, bez rzić, pleca, potym mietła wciep do pieca. Tōż mamulka tak zrobiła, jak ji Gustla doradziła. No i richtig, Fridek społ. Piykne śniki w kōńcu mioł. A na drugi dziyń, wczas rano, do dōm lezie rozgajdanŏ Lynka, ta z muzyki frela, kerej Fridek zaprzoł tela. Tōż mamulka mietła wziyna i po rzici Lynka ciyna, aż uciekła uciōmpano. Czary były ôdegnane.